Ostatnie słowa, jakie powiedziałem do Brenina, brzmiały: zobaczymy się znowu w snach. Wypowiadałem je, kiedy weterynarz wbił igłę do zastrzyków podskórnych w żyłę na jego przedniej prawej łapie. Pamiętam łapę. Pamiętam żyłę. Wstrzyknął mu śmiertelną dawkę środków usypiających. Zanim skończyłem mówić, umarł. Wolę myśleć, że i tak już go tam nie było. Wolę myśleć, że był w Alabamie i wtulał się nosem w futro swojej mamy. Wolę myśleć, że był w Knockduff z Nidą i Tess, dając susy przez morza jęczmienia, podczas gdy nieśmiałe irlandzkie słońce wstawało wśród złotego splendoru mgieł. Wolę myśleć, że był znowu z nimi na błoniach Wimbledonu, pędząc z hałasem przez las w pogoni za wiewiórkami i tymi draniami królikami. I wolę myśleć, że był znowu z nimi, biegł z pluskiem przez ciepłe fale przyboju na brzegu Morza Śródziemnego. Nowotwór, który dał o sobie znać wraz z chorobą sprzed roku, wrócił. Tym razem z przerzutami nieubłaganie złośliwy. Książka ta opowiada o wilku imieniem Brenin. Przez ponad 10 lat mieszkaliśmy razem. A ponieważ dzielił życie z pozbawionym korzeni i nie mogącym usiedzieć na miejscu intelektualistą, stał się wilkiem niezwykle bywałym w świecie. Mieszkał kolejno w Stanach, Irlandii, Anglii i na koniec we Francji. Poza tym, choć raczej wbrew swojej woli, jak żaden inny wilk korzystał także z darmowej edukacji na poziomie uniwersyteckim. Jak się przekonacie, pozostawianie go bez opieki miało fatalne skutki dla mojego domu i dobytku. Musiałem więc zabierać go ze sobą do pracy, a jako że byłem wykładowcą filozofii, towarzyszył mi na zajęciach. Leżał w kącie sali i drzemał, mniej więcej tak jak moi studenci, podczas gdy ja ględziłem na temat jakiegoś tam filozofa czy nurtu filozoficznego. Czasami, kiedy wykłady były szczególnie trudne do wytrzymania, Brenin siadał i wył, czym zaskarbił sobie sympatię studentów, którzy zapewne mieli wielką ochotę zrobić to samo. Jestem Radek Budnicki i witam Cię w podcaście Lepiej Teraz, który tworzę dla kreatywnych ludzi z pasją. Moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Lepiej Teraz, a fragment, który usłyszeliście przed muzyczką, pochodzi z książki autorstwa Marka Rowlandsa pod tytułem Filozof i wilk. Długo zastanawiałem się, o czym nagrać ten odcinek. Ci, którzy mnie słuchają regularnie, wiedzą, że ich nie planuję. Tematy pojawiają się podobnie jak myśli w mojej głowie na bieżąco i są ściśle związane z moimi poglądami, bieżącymi doświadczeniami, wydarzeniami w moim życiu, ludźmi, którymi spotykam na swojej drodze. Staram się dzielić z Wami moimi spostrzeżeniami, lekcjami, które czerpię z tych wszystkich doświadczeń.
I dzisiaj chcę poświęcić odcinek książce, która miała wpływ na moją zaskakująco głęboką relację z husky imieniem Lucky, który właśnie przysypia. Ostatnio śpi bardzo dużo. Zmienił moje życie nie do poznania, ten kochany piesek, i sprawił, że przeżywam najszczęśliwszy okres swojego życia. Są chwile szczęścia, są chwile też troski. Teraz jest chwila troski. Ale zanim przejdę do dalszego opowiadania, tradycyjnie zapraszam Was do Po ludzku o pieniądzach, do drugiego podcastu, który prowadzę. Tam możecie wysłuchać już odcinek, który nagrałem, solowy odcinek o tym, jak Bernard Madoff zbudował piramidę finansową oraz wywiad z Sebastianem Kulikowskim o tym, jak napisać biznesplan, by uzyskać dofinansowanie. A wracając do dzisiejszego odcinka Lepiej Teraz. Mój piesek ostatnio bardzo źle się czuje i tak jak nigdy przedtem nie czułem strachu przed utratą kogoś bliskiego, tak jak teraz czuję ten strach. Oczywiście nie można tego porównać do strachu przed zdrowiem bliskich z mojej rodziny, ale to jest zupełnie coś innego. To jest strach o kogoś, kto towarzyszy ci 24 godziny na dobę, jest cały czas u twojego boku, jest już ze mną 16 miesięcy i w ciągu ostatniego miesiąca bardzo schudł. Zacząłem się bardzo o niego martwić. Jeżdżę po weterynarzach, badam go. Mam nadzieję, że znajdziemy przyczynę. Właśnie oddaliśmy próbki krwi, czekamy na wyniki. Myślę, że wyniki będą do momentu, kiedy będzie publikacja tego odcinka, więc jeżeli ktoś będzie się tym interesował, to odpowiedź opublikuję w komentarzu na fanpage'u, ale w dalszym ciągu martwię się po prostu o jego zdrowie. A wracając do książki, to jest fascynująca książka, która przedstawia relację między Markiem Rowlandsem, filozofem bez korzeni, a Breninem, podróżującym z nim wilkiem. Możecie wygooglować Filozof i wilk w internecie i zobaczycie okładkę. Na okładce jest zdjęcie Marka z Breninem i zobaczycie, jak potężny to jest wilk. To jest właściwie wilk w 95%. W 100% podejrzewam, że Mark ze względów prawnych powiedział, że on ma 5% z psa, bo nie można trzymać wilka. Jest potężny, jest po prostu większy niż zwykłe wilki, waży 60 kilo i jest szczupły. <laughs> Wyobraźcie sobie, jak wielkie to jest zwierzę, przerażające dla osób postronnych. Będąc młodym wykładowcą filozofii, Mark postanowił kupić tego małego, puchatego wilczka. Nie zdawał sobie wtedy sprawy, jak bardzo zmieni jego życie. Podobnie jak ja nie zdawałem sobie sprawy, jak mój mały husky zmienił moje życie. U Marka nie chodziło tylko o zjedzoną klimatyzację czy zrujnowany ogród. Podobnie jak mojego Lakiego, Brenina nigdzie nie można było na chwilę zostawić samego. Towarzyszył Rowlandsowi na wykładach, na meczach rugby.
A kiedy Mark zmieniał miejsce pracy, jechał z nim na przykład do Irlandii, potem przeprowadzał się do Londynu z nim, osiadł w końcu na południu Francji. Mieszkał też w Alabamie przez jakiś czas. Praktycznie był na prawie każdym kontynencie poza Afryką chyba. Jak mówi w jednym z wywiadów dla magazynu Avant pod tytułem Immune System, Immune Self, cytuję: Gdy poznałem Brenina, byłem młodym wykładowcą filozofii na Uniwersytecie w Alabamie. A on miał 6 miesięcy. Był milutkim, małym szczeniakiem przytulanką. Sprzedano mi go jako wilka, lecz najprawdopodobniej był mieszanką wilka z psem. Czymkolwiek był, urósł. A wraz z tym pojawiły się różne problemy. Jeśli zostawiłem go bez opieki na więcej niż kilka minut, był w stanie zniszczyć wszystko, co mieściło się w jego szczękach. A biorąc pod uwagę, że urósł do 90 cm w kłębie, w zasadzie wszystko, gryzł to, co nie było przykręcone do sufitu. Nie wiem, czy był zwyczajnie znudzony, cierpiał na lęk separacyjny, klaustrofobię, czy też połączenie wszystkich trzech. Koniec końców Brenin musiał wszędzie ze mną chodzić. Wszelka moja aktywność towarzyska, bary, imprezy, Brenin musiał iść ze mną. Jeśli wybrałem się na randkę, Brenin był wilczym piątym kołem uwozu. Zabierałem go na wykłady na uczelni. Leżał i spał w rogu sali wykładowej, przynajmniej przez większość czasu, a gdy tego nie robił, sprawy przybierały ciekawy obrót. Można sobie wyobrazić, z powodu jakich okoliczności umieściłem w moim programie nauczania to małe ostrzeżenie. Uwaga! Proszę nie zwracać uwagi na wilka. Nie stanowi on zagrożenia. Niemniej jednak, jeśli macie Państwo w torbach jakieś jedzenie, proszę pamiętać, by były one szczelnie zamknięte. I moi drodzy, ta relacja autora książki Filozof i Wilk z Breninem, wilkiem, gruntownie zmieniła jego myślenie, stając się inspiracją do filozoficznych rozważań nad naturą miłości, śmierci, szczęścia, człowieczeństwa. Brenin był czymś więcej niż tylko zwierzem. Wywarł ogromny wpływ na Marka, zarówno jako człowieka, ale również jako filozofa. Ta książka chwilami jest zabawna, gdy czyta się właśnie o tym, co wyprawiał Brenin, jak ludzie na niego <laughs> reagowali. A był przesłodkim wilkiem, był bardzo łagodny, o dziwo, był bardzo łagodny. Oczywiście po wyglądzie nie można było tego ocenić, ale ludzie byli w szoku po prostu, że zachowywał się jak mały szczeniaczek, będąc 60-kilowym wilkiem. Książka jest też chwilami wzruszająca. Można powiedzieć, że autor w niej celebruje życie. Życie i radość życia. Myślę, że może pomóc docenić, co znaczy być człowiekiem połączonym z naturą. Najlepsze lekcje, jakie wyciągnąłem z tej książki, wybrałem kilka takich fragmentów, gdzie Rowlands mówił o Breninie.
Cytuję: wiele z tego, co wiem o życiu i jego znaczeniu, nauczyłem się od niego. To prawda, codziennie uczę się od Luckiego, codziennie uczę się od mojego psa, poznaję siebie, poznaję moje reakcje, widzę czasami jego zdziwienie na moje reakcje i to, w jaki sposób pies czy wilk podchodzi do czasu, też ma znaczenie. Kolejna rzecz, którą nauczyłem się od Marka Rowlandsa, to jest, co najlepsze w naszym życiu, to chwile, w których jesteśmy najszczęśliwsi, zarówno w przyjemnych, jak i głęboko nieprzyjemnych momentach. Szczęście nie jest uczuciem, to jest sposób bycia. Jeśli skupimy się na uczuciach, nie zauważymy sedna. Mówimy sobie, że oszuści nigdy nie prosperują. I tutaj Mark Rowlands w tej książce porównał wilki do małp. Właściwie zrównał ludzi z małpami i użył właśnie takiego określenia na ludzi, że my jesteśmy jak małpy. Małpa żyje w każdym z nas i małpa w nas wie, że to nieprawda, że oszuści nie prosperują. Niezdarne, niedouczone oszustwa nigdy nie osiągają korzyści. Tak twierdzi Mark Rowlands. Według niego te oszustwa są demaskowane i cierpią konsekwencje. Ale tym, czym my jako małpy pogardzamy, jest niezdarność ich wysiłku, tych oszustów. Nieudolność, prostactwo. Małpa w nas nie gardzi samym oszustwem. Wilki i psy są inne. Wilk nie może nas okłamać, ani pies. Dlatego my jako małpy uważamy, że jesteśmy od nich lepsi. Ciekawe spostrzeżenie. Właśnie znaczna część tej książki dotyczy właśnie takich rozważań filozoficznych, osobistych lekcji, których Mark Rowlands nauczył się od Brenina. Sam też autor czerpie z filozofii Sartre'a, Nietzschego, Heideggera i cały czas przeplata rozważania filozoficzne, nawiązuje do tych filozofów. Nie jest to książka lekka i przyjemna, moi drodzy. Nie spodziewajcie się fajnej lektury o psotach wilka. Jest sporo bardzo głębokich rozważań filozoficznych na temat sensu życia, religii również. Rowlands też w tej książce, powiem wam szczerze, chwilami była tak trudna, że musiałem się mocno nagłówkować, żeby zrozumieć głębię jego rozważań, co autor miał na myśli. No ale to jest moje już, to już mój problem. Mam nadzieję, że wy nie będziecie mieli takiego problemu. Książkę można kupić w ogóle w internecie w formie e-booka. Papierowo nie udało mi się jej znaleźć. Jest oczywiście w języku polskim. Rowlands też opisuje w niej błędy swojej młodości, dorosłej młodości. Nie ukrywa swoich niepowodzeń, nieszczęść swojego młodego wieku.
bo w wieku 20 lat był dość imprezowy. Jego socjalizacja z innymi ludźmi polegała właściwie jedynie na tym, że był non-stop pod wpływem alkoholu. Mówił, że był mizantropem, właściwie samotnikiem. Mizantrop to, krótko mówiąc, ludzkość go rozczarowała. Ludzie jako gatunek. Podczas okresu wieloletniego pijaństwa, w którym spędził młodą dorosłość, Rowlands twierdzi, że nie zachowywał się autentycznie, nie był wierny sobie. I to wszystko się zmieniło dzięki Breninowi. Jeden z najbardziej godnych uwagi rozdziałów tej książki o tematyce filozoficznej nosi tytuł Strzała czasu. W tym rozdziale Rowlands przedstawia potężny argument, dlaczego ludzie walczą o szczęście. Na początek uważa, że nasze wyobrażenia o szczęściu mają posmak nieporozumienia. Dla Rowlandsa cieszenie się chwilą, konkretną chwilą, to jest jedyna rzecz, która może nas doprowadzić do szczęścia tak naprawdę. Ale ludzie mają tendencję do myślenia o życiu w kategoriach liniowych, liniowego postępu czasu w kierunku jakiegoś pożądanego celu. I ma to na celu pomóc nam zrozumieć sens naszego życia w kategoriach właśnie narracyjnych. Przy takim sposobie myślenia chwile nam po prostu umykają, bo cały czas myślimy, co było i cały czas myślimy, co będzie. Nie cieszymy się tym, co jest teraz. Nie zauważamy teraz, tu i teraz. I ten sposób rozumienia czasu, pojmowania, postrzegania czasu jest w pewnym sensie dla nas przekleństwem. Odciąga nas od tego szczęścia. To poszukiwanie szczęścia jest po prostu bezsensowne, daremne. Nadaremno poszukujemy non-stop. W przypadku wilka, Brenina, nie ma poczucia tego czasu, ani rozwoju do czegoś, do jakiegoś momentu. Wilk o tym nie myśli. Nie ma punktu końcowego, do którego dąży wilk. Nie ma celu. I w ten sposób, w przeciwieństwie do ludzi, wilk znajduje szczęście w przeżywaniu chwil. I ciągle te chwile powtarza. Ludzie cały czas szukają czegoś nowego. Cały czas brakuje im czegoś. Cały czas przyzwyczajają się do tego szczęścia. Nazywamy to hedoniczną adaptacją. Kiedy wygrywamy coś na loterii, przez 3 miesiące kupujemy różne rzeczy, cieszymy się, wydajemy pieniądze, mamy Porsche. Po paru miesiącach już mamy dość tego Porsche, chcemy jeszcze czegoś lepszego. Chcemy Maybacha i tak dalej, i tak dalej. To taki przykład dość skrajny podałem, ale wiecie, co mam na myśli. Ludzie się po prostu łatwo nudzą i ciągle szukają czegoś nowego. Rowlands też trochę podchodzi krytycznie do swojego zawodu. Pisze, że filozofia ma w sobie coś nieludzkiego, podobnie jak matematyka czy fizyka teoretyczna. Ponieważ filozofia czci logikę, która jest precyzyjna, jest bezduszna. Według Rowlandsa bycie filozofem oznacza bycie egzystencjalnie wykorzenionym. Przez całą książkę rozkminia też znaczenie właśnie czasu w naszym życiu. Przekonuje, że ludzie są stworzeniami czasu. Ludzie nie są zdolni do posiadania chwil, tak jak to robi wilk. A wilk czerpie z każdej chwili garściami. Nie potrafimy mieszkać tak jak wilk w teraźniejszości. To jest nasza porażka. Wilk nie myśli tak jak my o tym, że śmierć jest nieuchronna, ponieważ on ciągle żyje w tych swoich chwilach, podczas gdy my jesteśmy naznaczeni ciągłym podporządkowywaniem naszego życia z tą myślą z tyłu głowy, bez przerwy, że ta śmierć na nas czeka, że na każdym kroku musimy dbać o swoje życie, chociażby przechodząc przez przejście dla pieszych, bądź wsiadając do samolotu lub na badaniach okresowych u lekarza. I Rowlands pisze, że miałem dość ludzi, musiałem pozbyć się ich smrodu z moich nozdrzy. Wycofał się ze społeczeństwa, odszedł ze swoim wilczym psem i próbował nauczyć się jego lekcji. Muszę wam przyznać, to dość odważne wyznanie, że chwilami rozumiem poczucie wstrętu Rowlandsa do ludzi, ale pytanie brzmi, czy można wykluczyć się z tego wstrętu, przyjmując jednocześnie tą drogę wilka. Ludzie mnie chwilami rozczarowują, generalnie jako ludzkość. To są wyjątki, nie ma tak, że wszyscy ludzie, no ale ostatnio ludzkość mnie rozczarowuje, chociażby w swoim podejściu do natury, w której żyją, dzięki której żyją tak naprawdę. I bardzo fajną konkluzją tej książki jest to, że życie nie musi wymagać odnajdowania nadrzędnego sensu, sensu właśnie życia. Wilk nie szuka sensu życia, wilczy człowiek też. W przeciwieństwie do większości z nas. Ludzie ciągle poszukują jakiegoś celu, wyznaczają kolejne, próbują osiągać te cele, które mogą skutkować jedynie rozczarowaniem. To trochę takie stoickie też podejście. Wiemy, że w końcu umrzemy, zginiemy i to sprawia, że jesteśmy słabi. I tutaj zacytuję właśnie fragment książki. Małpa, którą jestem, jest beznadziejnym, pozbawionym wdzięku stworzeniem, które zajmuje się słabością. Słabość, którą wytwarza w innych i słabość, którą jest ostatecznie zainfekowana. To właśnie ta słabość pozwala złu, złu moralnemu, stać się przyczółkiem w świecie. Sztuka wilka opiera się na jego sile. Żyj swoim życiem z chłodem wilka. Mark opisuje przykład, jak wilk nauczył go stoickiego podejścia również. Opowiadał historię o przeprawie promowej z Pembroke do Rosslare, którą kiedyś zrobił ze swoim Breninem. Zamknął Brenina w samochodzie na promie, zostawiając tylko jedno okno częściowo otwarte. Wilk zareagował na to zamknięcie, niszcząc wnętrze pojazdu dosłownie całkowicie. Całą tapicerkę, pasy bezpieczeństwa, generalnie wszystko, co było w środku, wszystko, co się tylko dało.
Kiedy Mark wrócił na pokład samochodowy, aby zbadać uszkodzenia, zapytał pracownika, czy mógłby pożyczyć nóż, aby odciąć to, co zostało z paneli sufitowych samochodu. A mężczyzna zawahał się, obawiając się, że Rowlands zamierza zabić zwierzę. Mark zapewnił go, że tego nie zrobi oczywiście i że w żadnym razie nie może obarczać Brenina odpowiedzialnością za to, co zrobił. Zastanawiając się nad swoją tą spontaniczną odpowiedzią, którą udzielił stewardowi na promie, doszedł do wniosku, że powodem, dla którego nie obwiniał Brenina za te zniszczenia w samochodzie, było to, że wilk nie był, jak to mówi się po angielsku, moralnym agentem, nie był odpowiedzialny, nie był w stanie ocenić swoich działań w kategoriach abstrakcyjnych zasad moralnych. I nie można go obarczać odpowiedzialnością moralną za coś, nad czym nie ma kontroli. Podobnie powinniśmy postępować z człowiekiem. Mark przeżywa miesiąc piekła, kiedy Brenin dostaje infekcji, potrzebuje jego stałej opieki, która właściwie i tak nie uratuje życia Breninowi. I jak przekonuje się najwyraźniej, o to właśnie chodzi w życiu. Nie dobre chwile, ale chwile, w których jesteś najlepszy, jaki możesz tylko być. Nawet nie mając rąbka nadziei na pożądany rezultat, są najważniejsze. I to właśnie ten ostatni miesiąc życia Brenina, który Mark spędził otumaniony brakiem snu, obsesyjnie opiekując się zainfekowanymi gruczołami odbytu wilka, nauczył go czegoś innego, że żaden naprawdę znaczący związek nigdy nie może być oparty na kontrakcie, że najpierw jest lojalność. Psy wywołują coś z najgłębszych zakamarków dawno zapomnianej części naszej duszy. Części nas, która była tam, zanim staliśmy się małpami. To jest wilk, którym kiedyś byliśmy. Psy, tak jak wilk Marka, nie są po to, byśmy się nimi opiekowali. To one opiekują się nami i stają się naszymi nauczycielami. Tak jak takim nauczycielem stał się dla mnie mój husky Lucky. Ciągle czekam na te wyniki badań, liczę, że to nic poważnego. Nie wiem, jakbym sobie bez niego poradził. Stał się moim nauczycielem, doskonałym terapeutą, strażnikiem, najlepszym przyjacielem. I moi drodzy, zakończę ten odcinek słowami autora tej niezwykłej pozycji książkowej. Najważniejszym sposobem na zapamiętanie kogoś jest bycie osobą, którą nas ta osoba uczyniła i życie życiem, które pomogła ukształtować. Czasami nie warto o nich pamiętać. W takim przypadku naszym najważniejszym egzystencjalnym zadaniem jest wymazanie ich z narracji naszego życia. Ale kiedy warto, To bycie kimś, kogo pomogli ukształtować i życie, które pomogli wykuć, to nie tylko sposób, w jaki ich pamiętamy, ale także sposób, w jaki ich szanujemy. Moi drodzy, bardzo dziękuję za wysłuchanie tego odcinka i do usłyszenia za 2 tygodnie. To był podcast Lepiej Teraz. Jeśli Ci się podobał i masz ochotę na więcej moich treści, treści solowych, zapraszam serdecznie na patronite.pl /podcast lepiej teraz. Dołączając do grona patronów otrzymasz dostęp do tajnej grupy na Facebooku, specjalnych solowych podcastów i 50% zniżki na kurs online Niezniszczalni, który znajdziesz też na stronie niezniszczalni.ideamen.tv. W tym kursie przygotowałem kilkanaście godzin lekcji audio i wideo dla wszystkich tych, którzy przechodzą trudny okres w życiu, tragedię, chorobę, czują zagubienie, mają problem z relacjami, są przytłoczeni pędem życia i wyścigiem szczurów. Zostań patronem Lepiej Teraz i otrzymasz ten kurs za połowę ceny. Także serdecznie Was zapraszam i jeszcze raz dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego odcinka i do usłyszenia wkrótce.